Cześć, zapraszam Was na najlepsze technologiczne podsumowanie tygodnia. Szpany i dzbany to ja, Wasz ulubiony podsumowywacz tygodnia. Przyznam dzisiaj kilka szpanów dla firm, usług i technologii, które w ostatnim tygodniu najbardziej nam się podobały. I porzucam trochę dzbanami w tych, którzy byli najgorsi i nam się nie podobali. Ale zaczynamy od tych pozytywów, jedziemy. A pierwszy szpan dla Sądu Rejonowego dla warszawskiej Woli, który uznał, że spamerstwo e-mailowe jest karygodne i nałożył właśnie karę 500 zł zadośćuczynienia dla firmy, która wysłała spamerski mail. Pewien warszawiak po prostu pewnego dnia nie wytrzymał, wstał i poszedł do sądu, pokazał swój telefon, powiedział, że no nie może z niego normalnie korzystać, bo cały czas dostaje spam, poza tym boi się, że usunie coś ważnego usuwając ten spam i po prostu jest cały znerwicowany przez ten spam. Więc sąd wziął tych spamerów, zrobił rozprawę i nałożył 500 zł kary. Więc jeżeli chcecie zarobić 500 zł, a dostajecie spama, na pewno dostajecie, to wystarczy, że wstaniecie teraz przed ekranu albo raczej po tym materiale, bo jednak chciałbym, żebyście obejrzeli go do końca, poszli do sądu i pozwali tych spamerów. Może coś się wtedy zmieni. Wielki szpan dla sądu. Czy wiecie, co wasze dzieci robią w internecie? Dzieci robią w internecie różne złe i dziwne i niebezpieczne rzeczy. Ostatnio na TikToku widziałem, że bardzo małe dzieci używają już bardzo brzydkich słów, nawet ich tutaj nie przytoczę. TikTok ma tego świadomość, dlatego wprowadził bardzo fajną opcję. Rodzice mogą połączyć swoje konto z kontem dziecka, żeby limitować mu dostęp do tej aplikacji albo także do wiadomości prywatnych. Istnieje także możliwość całkowitego wyłączenia tych wiadomości. Dziecko nie będzie ich ani otrzymywało, ani wysyłało. Wielki szpan dla TikToka, a wy pilnujcie swoje dzieci w internecie. Netflix wprowadza w Polsce dwa nowe pilotażowe plany abonamentowe, w tym jeden dotychczasowo najtańszy za 24 zł miesięcznie. W tej cenie będziemy mogli oglądać wszystkie materiały z Netflixa, ale tylko na urządzeniach mobilnych i tylko na jednym urządzeniu w danym momencie i tylko w jakości SD. Droższy plan kosztuje 38 zł, umożliwia korzystanie z dwóch urządzeń jednocześnie, ale dostępny jest nie na telewizorach, tylko na mobilu i tylko w przeglądarce. Jeżeli Wam to wystarcza, no to już teraz możecie się rozglądać za nowymi planami Netflixa. Ten najtańszy chyba będzie cieszył się sporą popularnością. Szpan dla Netflixa za to, że reaguje na nasze potrzeby. Assassin's Creed za darmo, co prawda nie ten ostatni, i nawet przedostatni, bo mowa o Assassin's Creed Syndicate, ale darowanemu koniowi nie zagląda się w zęby, więc jeżeli chcecie zagrać sobie za darmożkę w Assassin's Creed'a, to już teraz możecie zalogować się do Epic Games Store i przypisać sobie grę do waszego konta. Ona już wtedy tam zostanie na zawsze. Czasu trochę jeszcze macie, do 27 lutego, do godziny 17. No nie jest to najlepsza odsłona serii, ale jak nie macie co robić w ten weekend albo w ciągu tygodnia, może jesteście chorzy, może boicie się koronawirusa i siedzicie w domu, więc akurat w sam raz gra na kilkadziesiąt godzin. Polecam.
A szpany zakończymy naprawdę szpanerskim wyczynem szalonego człowieka, niejaki Vince Refet z Jetman Dubai. To człowiek, który przypina sobie do pleców skrzydła, rakietę i leci. I pobił teraz rekord wysokości 1800 metrów. Wzniósł się z ziemi bez wykorzystania jakiejkolwiek platformy przy średniej prędkości, uwaga, 240 km na godzinę. Tak po prostu z rakietą na plecach leciał. Wciąż jest problem z lądowaniem, bo do lądowania używają spadochronów, ale już niedługo ma się to zmienić. Pracują nad techniką, żeby wylądować normalnie na nogach, tak z tą rakietą na plecach. Tylko chyba nie na trawie, bo by ją spalili. Niemniej wielki szpan dla tego gościa. Też bym tak chciał. A teraz lecimy z dzbanami. A dzbanów oczywiście nie byłoby bez firmy Microsoft i ich ostatniej aktualizacji Windowsa 10. To jest trochę nasza już taka świecka tradycja, że w kolejnych szpanach i dzbanach wspominamy właśnie o tym systemie. Okazało się, że jedna z ostatnich aktualizacji wywoływała bardzo ciekawy problem. Ciekawy z naszego punktu widzenia, bo możemy o nim powiedzieć. Otóż pliki znikały ludziom i ludzie zaczęli się martwić i w internecie pisać o tym, że im pliki znikają. Microsoft też się zmartwił, więc aktualizację wycofał, ale uspokaja, te pliki nie znikają całkowicie z dysku, tylko system je sobie przynosi do jakiegoś ukrytego folderu i można je odzyskać. W jaki sposób mógłbym Wam powiedzieć, ale zajęłoby to zdecydowanie za dużo czasu, bo to jest 15 kroków, czytałem na jakiejś stronie, więc jeżeli wejdziecie na jakąś stronę poświęconą Windowsowi, to na pewno taki poradnik znajdziecie, jeżeli akurat zaaktualizowaliście sobie system i Wam pliki zniknęły. One tam gdzieś są, nie martwcie się. Kolejna świecka tradycja, czyli koronawirus. Przez tego koronawirusa Chińczycy siedzą w domach, fabryki nie pracują, a jak fabryki w Chinach nie pracują, to wyprodukowany sprzęt drożeje. O 15% zdrożały dyski SSD na rynku chińskim i my też na rynku europejskim niedługo te podwyżki odczujemy, jeżeli jeszcze ich nie odczuliśmy. Dlatego jeżeli planowaliście zakup jakiegoś dysku SSD, to zróbcie to teraz z tych, które są dostępne, bo niedługo może ich nie być w ogóle albo będą bardzo drogie. Dzban dla koronawirusa. Pamiętacie obietnicę Samsunga, że nowy Galaxy Z Flip ma szklany ekran? Okazuje się, że nie jest on do końca taki szklany, jakbyśmy sobie tę szklaność wyobrażali. Co prawda Samsung nazywa go Ultra Thin Glass, tam jest glass, czyli szkło, więc trochę szkła w nim jest. Natomiast pokryty jest wciąż warstwą plastiku, taką jak w Galaxy Foldzie. I okazało się, że tę warstwę też można zarysować na przykład paznokciem, mocno dotykając ekranu, więc mimo tego, że tam szkło jest, to musicie uważać, żeby powierzchni tego ekranu nie zarysować, a nie warto je rysować, bowiem wymiana ekranu w Galaxy Z Flipie kosztuje bagatela $500. Jeżeli macie wolne 2000, to możecie sobie na przykład wymienić silnik w Civicu albo ekran w Flipie. To już wybór należy do Was. I tak nie jest to najdroższy ekran, bo w Galaxy Foldzie musielibyśmy zapłacić ponad 2600 zł za wymianę, więc jeszcze nie jest najgorzej. Mimo wszystko trochę dzban, bo się okazało, że to nie do końca takie szkło, jak sobie wyobrażaliśmy. Albo to nasze wyobrażenia były za duże. Przepraszam, Samsung.
A zakończymy ten materiał dalszym ciągiem wojny między Stanami Zjednoczonymi a firmą Huawei. Amerykańska prokuratura oskarżyła Huawei'a o to, że co najmniej od 10 lat, jak nie lepiej, współpracuje m.in. z Iranem i Koreą Północną. I pewnie Donald Trump myśli, że gdyby w piekle istniał internet 5G, to też założyłby go Huawei. W oskarżeniu możemy przeczytać, i ja to Wam przeczytam, że Huawei miało ukraść sekrety handlowe i prace objęte prawami autorskimi, takimi jak kod źródłowy i instrukcje obsługi dla routerów internetowych oraz rozwiązań z zakresu robotyki i budowy anten. Huawei jeszcze się do tego nie ustosunkowało w momencie, kiedy wypowiadam te słowa, ale na pewno się ustosunkuje i na naszej stronie w jakichś newsach to na pewno znajdziecie. To tyle na dzisiaj. Zapraszam Was na kolejne szpany i dzbany, a żartu na koniec nie będzie, bo to jest nie na żarty temat. Chyba że ktoś się nażarł pizzy na przykład, to może być na żarty, ale nie wiem. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do następnego, trzymajcie się, cześć.